Reszta kierowców na softach, a my czekamy, aż rozpocznie nam się ściganie w Kanadzie. Pięć świateł już zgasło, zgasło i bez desynchronizacji z kierowcami, więc zobaczmy, jak sobie tutaj poradzą. E, Tutaj póki co pewnie wyczyn na prowadzeniu. Tutaj Dave bok w bok z Monsunem. Monsun już obecnie na pozycji trzeciej. Sporo tutaj boków widzimy.
Oj, teraz Skiller Seb zahaczył o ścianę po wewnętrznej stronie pierwszych, ostatniego zakrętu pierwszych sekwencji. I teraz spadł dość ostro na dziewiętnastą pozycję nam Skiller Seb, czego no tabela musi się jeszcze pozmieniać, ale no nie jest daleko końca. Tutaj jeszcze zobaczmy, co się dzieje mniej więcej w środku stawki, bo bardzo ciasno tam teraz y, y, mamy. Tutaj widzę Iguana dość blisko, Listek z bardzo szeroko Webster, teraz z Listkiem koło w koło Listek wyprzedza Webstera. Webster w ogóle bardzo dużo pozycji zyskał w trakcie tego kółka, bo ósma pozycja teraz.
Zwróć uwagę, że Listek z uszkodzeniami przedniego skrzydła.
No Listek, właśnie miałem mówić.
No właśnie, tam też zobaczmy, zamiana pozycji u kierowców Alfa Romeo właśnie nastąpiła, jeśli nie błąd live timingu. Widzimy, że to jest cały czas tutaj kierowca Renault, ale właściwie to cały czas walczy. Że Peli tutaj się miesza, uderza Jacobiksa i Jacobix stoi bokiem na prostej przed szykaną.
Wow. Tyłem, obraca się. Bez uszkodzeń ten kierowca.
Więc może powiedzieć szczęście w nieszczęściu, ale cóż za absurdalna sytuacja to była. Listek oczywiście w boksie po e,
Bardzo w ogóle dziwna. Czuję, czuję, że Iguana na podium się przebije, pisze Wojtek Tygrys. Zobaczymy. No Iguana na razie dziewiąty.
Foxelo teraz e, traci pozycję na rzecz Killera Oko, więc zobaczmy, Killer Oko chce tutaj przedzielić kierowców Alfa Romeo i na prostej tutaj w trzecim sektorze e, jedzie Foxelo, próbuje wyprzedzić e, Killera Oko i widzimy, tunel od Iguany zdecydowanie pomógł, jest tutaj praca zespołu i Killer Oko już myślałem, że zdecydowanie bardziej przestrzeli tą szykanę, no ale na szczęście się zmieścił jakkolwiek w limitach toru. Tam jeszcze z Killerem zamienia się pozycjami z Dominiksem, ale tutaj jest bok w bok Foxelo z Killerem Oko. Zderzyli się kołami, teraz drugi zakręcik, Killer Oko próbował zamknąć kierowcę Alfa Romeo i zarzuca na krawężniku Foxelo i na wyjściu ponownie nie może opanować swojego samochodu Alfa Romeo.
Bokiem trochę.
Widzimy, jak Dominik tutaj rozgrzewa swoje opony, chce chyba rozegrać dobrze ten start. Wyczyn jest za to bardzo blisko jego. No ale udało im się odjechać Szakowi. Szaku lekko przyspał, Monsun blisko kierowcy Williamsa, no i Dave również spory odstęp, ale zarazem spora przewaga nad Dele. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Raczej przenieśmy się do tych e, dalszych rejonów stawki. Sawe jest blisko e, Webstera, a Webster blisko Nykosa.
No, trzy dziesiąte, trzy dziesiąte sekundy teraz. E, zarówno Webster był, jak i Savage. Teraz troszkę więcej tej Webster, czyli Nikos ciut uciekł, uciekł po tym restarcie. Blisko też wyczyn, zobacz, do Dominiksa już w tym momencie.
Jest bardzo szybko sobie poradzi.
No i jadą koło w koło. Mamy atak od wewnętrznej i atak udany.
Dokładnie widzimy, że tutaj widzimy, że świeże opony tutaj zrobili swoje, jak i tempo e, wyczyna. Pokazuje, że ma dobre. Tam Webster e, traci pozycję. Musiał mieć jakąś przygodę na torze. Zobaczymy. Chyba przedniego skrzydła nie ma uszkodzonego, ale tam jeszcze z przodu zamiana pozycji Pablo z właśnie z Savejem czy z Peli. Peli traci e, chyba następną pozycję na rzecz Iguany. Tak też się dzieje. E, więc tutaj ze sporymi problemami kierowca Alfa Tauri. Jak zwykle Kanada, sporo dziwnego wyprzedzania, sporo zamieszania, e, szczególnie na tych pierwszych kółkach po neutralizacjach e, bądź startach. E, tam Tele również e, próbuje sobie poradzić z Dave'em, właściwie Dave traci pozycję na rzecz Tele, jednak e, gra pokazuje to nieco inaczej. Widzimy, że też Tele jest bardzo blisko swojego kolegi zespołowego, który jedzie teraz bardzo wewnętrzną linią, ale chyba przepuszcza tutaj swojego kolegę zespołowego. Tak też się dzieje. Szaku, który jeszcze w boksie nie był. A nawet Iguana tutaj może się pokusić, to właśnie robi. Jedzie bok w bok z Nykosem, tam jeszcze z przodu była jakaś zmiana pozycji, nie do...
O, kontakt!
nie zobaczyłem dokładnie kto obrócony Nykos! Postawił bokiem samochód Hasa, widzimy jak zawraca. Na szczęście nie przeszkodził jakoś tak kierowcom. <laughs> Można powiedzieć, że wręcz na milimetry się zatrzymał.
No zatrzymał się.
A z przodu Iguana zamienia się pozycją ze swoim kolegą zespołowym i Peli tylko się pokazał w lusterkach.
Chociaż teraz bardzo blisko.
E, zjechał na wewnętrzną, no ale jeszcze czeka, wychodzi z, z szykany, jest na prostej, Dave obiera prawą stronę. Skiller chce bronić wewnętrznej, no i chyba będzie się wciskał, tak też się dzieje, ale zabraknie mu chyba dystansu, będzie musiał odpuścić, no i zostawić miejsce, tak to się dzieje. Peli przed Skillerem Sebem. A z przodu Robuch jest szybki, a przynajmniej szybszy od, od Tele. Tutaj na prostej startowej wręcz chyba wyminie kierowcę Williamsa, tak też się dzieje. Typowe wyprzedzenie z D R S-em dzisiejszych czasów. Savage, czyżbym mógł sobie poradzić z Dominiksem na miękkich oponach? No ciekawe, jak sobie tutaj poradzi, ale właśnie się obraca, kierowca Racing Point jeszcze Skiller Seb uderza w samochód B W T, jeszcze Listek na tym ucierpiał. Uszkodzone przednie skrzydło i mamy samochód bezpieczeństwa. No, katastrofalna sytuacja. Kierowcy jechali we czterech.
Już tutaj przyspieszył kierowca McLarena i widzimy, jak dużą przewagę nad Wyczynem sobie zrobił. osiem dziesiątych e, tutaj przewagi nad e, kierowcą Mercedesa, jeszcze tam zarzuciło nim.
Teraz jeszcze błąd wyczyna. Właśnie, jeszcze błąd wyczyna w tym momencie.
No właśnie, a my obserwujemy jakąś może e, równiejszą rywalizację. Tutaj co Iguana jest bardzo blisko, tak samo Dominix. Zobaczymy, jak sobie tutaj e, poradzą kierowcy w środku stawki, a Szwagier tutaj e, właśnie tak nadgonił jedno kółko, a widzimy, że ma jeszcze dwa do Nykosa, więc raczej nie będziemy tutaj obserwować jego zmagań w tym wyścigu. E, A Iguana tutaj jest już naprawdę bardzo blisko swojego kolegi zespołowego, który jest bardzo blisko Pelliego. I ciekawe, jak sobie tutaj poradzi. Foxelo się wciska tutaj w drugim sektorze i przestrzeliwuje. I nie dziwne, ale Pelli tutaj musi się powstrzymać, musiał nieco odpuścić przepustnicy, żeby na tym nie stracić. Iguana jeszcze korzysta z tunelu aerodynamicznego i mocno przestrzeliwuje hamowanie w nawrocie i uderza swojego kolegę zespołowego, więc dramat kierowców Alfy Romeo. Teraz Foxelo, zobaczymy, jak to odegra. Iguana z uszkodzeniami przedniego skrzydła. No a Foxelo póki co cały czas szósty, ale jak tutaj pokrzyżowali sobie plany kierowcy niby włoskiego, a tak naprawdę szwajcarskiego zespołu, bo pamiętajmy, że to jest przecież na podstawie Saubera. Co za dramat! Więc ciekawe, kto to był. To był Iguana. Tak, Iguana z uszkodzoną drugą lotką, więc Iguana no z bardzo nieciekawą konfiguracją aerodynamiczną z przodu samochodu traci pozycję na rzecz Pelliego, przyblokuje nieco Dave'a, no i e, no będzie tutaj bolączką dla reszty kierowców. No i ciekawe, myślę, że Iguana będzie próbował walczyć do końca wyścigu i nie zjeżdżać do boksu, bo straci na pewno od groma.
Wow, jaki lock-up Dominixa teraz! Nie wiem, czy to widziałeś, ale wstrzelił się wręcz w środek zakrętu po prostu.
O, przemknęło tutaj jako przez ekran, lecz nie dostrzegłem tego.
Na zblokowanych oponach.
Iguana e, jeszcze się utrzymuje przy Pellim, co, co ciekawe. Dokładnie, raczej powinno tej baterii wystarczyć. No niesamowita sytuacja.
Ja, ja, muszę, ja mogę śmiało powiedzieć, że wydaje mi się, że po prostu Iguana ma...
A tam zobacz, jak Skiller se próbuje dive bombować i wyprzedza, dive, e, wyprzedza Dominiksa, jeszcze obrócony Sawej na ostatnim okrążeniu, co za dramat, nie wytrzymali kierowcy. Ale tutaj ruszył jeszcze niebezpiecznie, wraca na tor, na szczęście był duchem, nie przeszkodził tutaj Szachowi, Cienkowiksowi oraz Nykosowi, którzy zresztą się teraz zamieniają pozycjami. Monster wygrywa wyścig dzięki karze wyczyna i proszę bardzo, kierowca McLarena wygrywa mimo wyjechania na drugiej pozycji.
Tele jak mocno spada.
Peli wskakuje nam na czwartą pozycję, wyprzedził jeszcze Iguanę na ostatniej możliwej prostej.
No i przez kary, pamiętajmy, tutaj na pewno pozycji by nie skoczył.
Tak, oczywiście.
Paulo piąty, Foxel utrzymał swoje szóste miejsce, Tele spada na siódmy, ósmy Listek, e, dziewiąty Iguana, więc spada o dwie pozycje e, przez zdobyte kary, dziesiąty Dave. No więc tak się prezentują punkty. Skillerowi zabrakło dwie i pół sekundy, zapewne przez kary, bo pamiętaj, że przecież w pierwszej dziesiątce był poprzez wyprzedzenie Dominiksa.
Mhm. Szaku dwunasty, Sawej trzynasty, czternasty Jacobix, piętnasty Nekos, szesnasty Dominix, siedemnasty Szwagier i D N F-y, Bo trzydzieści trzy oraz Killer Oko, osiemnaste dziewiętnaste miejsce i dyskwalifikacja dla Webstera w tym wyścigu. Na dwudziestej pozycji kończy.